Pracuję w Addis Abeba, Etiopia. Moja misja polega na prowadzeniu administracji, zaopatrzeniu szkoły od przedszkola podstawowej, średniej, wspólnoty domowej, przeprowadzaniu różnych remontów, napraw, poszukiwania pomocy finansowej. Do tego dochodzi prowadzenie programu adopcji na odległość. W tej chwili mamy około pięćset dzieci w adopcji. Nie tylko dzieci, ale i młodzież. Rząd w niczym nam nie pomaga. Społeczność lokalna to ludzie w dużej części bardzo biedni, a czasami nawet w nędzy. Za jednego dolara muszą przeżyć cała rodzina za jeden dzień. Staramy się pomagać tym najbiedniejszym w miarę naszych możliwości. Rozdajemy żywność, ubrania, środki czystości. W niektórych wypadkach pomoc w budowaniu domu albo nawet w wybudowaniu całego domu. To zależy od potrzeby. Niekiedy rozdajemy materac, koc, to też w razie potrzeby. Dzieci z programu na adopcję, oprócz zapewnienia wyprawki szkolnej, opłata za szkołę, dostają również żywność i w niektórych przypadkach nawet rodzeństwo i rodzice, nie tylko dzieci w adopcji, mają zabezpieczony dostęp do opieki zdrowotnej za darmo. Szczególnie matki, bo ojców w tych rodzinach bardzo często brakuje. Trzeba włożyć serce i jakoś sobie radzić, a Bóg czyni resztę. W tym wszystkim przychodzi nam z pomocą opatrzność Boża poprzez ludzi dobrej woli i otwartym sercu. I tutaj bardzo na Was liczę.